Pyrzyckie spotkania z folklorem to zdecydowanie scena i występy artystów. Nie byłoby jednak pełnego święta kultury ludowej bez jarmarku tradycji. Na placu festiwalowym stanęły stragany z niesamowitą ilością wyrobów rękodzielniczych. Są tu makramy, rzeźby w drewnie, różnorodna ceramika, malowane koguciki, ekobiżuteria. Są też stoiska z miodami najlepszej jakości, różnego rodzaju napitkami, nalewkami i oczywiście nie może zabraknąć klasycznych szaszłyków. Wśród licznych stoisk swoje miejsce znalazła winnica Bekasiak. Wytwarzane w Pyrzycach wina są doceniane na ogólnopolskich konkursach. Warto tu przybyć i rozkoszować się tym klimatem, tymi smakami i jedyną w swoim rodzaju atmosferą.
Ej, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry!